Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałam przed pełnią Wam przedstawić najbardziej lubiane rzeczy w moim sklepiku przy okazji. Dużo klientów bardzo lubi właśnie białą szałwię. Ja ją palę w takiej muszli. Co mamy dalej? Pięknego anioła. Już go znacie. Jest to anioł stróż. Oczywiście świeczniki z soli himalajskiej ja tutaj wykorzystuję. Taki piękny może być świecznik. Może też być na biżuterię. Piękny anioł. Tutaj mamy <laughs> łapacza snów. Przepięknego. Świeczniki anioła miłości. Mamy selenit. Takie świeczniki. I oczywiście lampa solna. Wszystkie są dostępne w moim sklepiku. Tutaj bransoletki są przygotowywane dla Was na właśnie z intencją najwyższą dla moich klientów. I kamienie, żeby generowały bardzo dobrą energię.